Poznajcie Tosa Juracan, jedną z najbardziej zaawansowanych owijarek do palet na rynku. Inteligentne zbieranie danych o owijaniu i zarządzanie nimi przynosi oszczędności na zużyciu folii stretch. Ustawienia do dwudziestu programów owijania z takimi parametrami jak wartość naciągu pre-stretch do czterystu procent, roping, ilość owinięć oraz różny naciąg u podstawy, w środku i na górze palety. To wszystko maksymalnie zabezpiecza paletę przed uszkodzeniem w transporcie. Wydajność Juracana to aż do stu sześćdziesięciu palet na godzinę. Prędkość owijania do osiemdziesięciu obrotów na minutę. Tak wysoką wydajność osiągamy dzięki zastosowaniu podwójnej rolki folii stretch. Juracan może także aplikować górną folię dla ochrony przeciwpyłowej lub wodoodpornej. Owijarka współpracuje z paletami o rozmiarach od najmniejszych sześćset na czterysta milimetrów przez standardowe europalety i palety przemysłowe, aż do większych niż standardowe, czyli tysiąc trzysta na tysiąc czterysta milimetrów. Tym, co wyróżnia Tosę, są minimalne koszty utrzymania maszyny. Dzięki czujnikom wibracji otrzymujemy informację o konieczności konserwacji. Maszyna sama daje sygnał, kiedy potrzebuje serwisu. Minimalne utrzymanie to także wynik bezsmarowych pasów zębatych zamiast łańcuchów, jednostki podnoszenia bezpośredniego bez przekładni mechanicznych, długich okresów smarowania kół przesuwnych oraz elektropneumatycznego systemu antyupadkowego dla pierścienia. Wszystko po to, żeby maszyna pracowała przez długie lata. Powiedzmy więcej o technologiach owijarki Tosa Juracan. Zacznijmy od systemu Pre-Stretch. Rozszerzenie z dwoma silnikami bezszczotkowymi pozwala rozciągnąć folię wstępnie nawet do czterystu procent. Model, jak każda owijarka Tosy, ma także system ropingu, zwężania folii. W Juracanie dostępny w trzech wariantach. Jeden z nich pozwala na zwężenie folii zarówno od dołu, jak i od góry. W praktyce zwiększa to stabilność ładunku na palecie, szczególnie przy jej podstawie. Strategiczne rozmieszczenie folii na ładunku to technologia pozwalająca na programowanie wzmocnień na różnej wysokości palety. Możemy ustawić dodatkowe owinięcia w określonych pozycjach, z różną siłą naciągu, z różnym ropingiem. To bardzo precyzyjne owijanie, które daje maksymalne bezpieczeństwo palety. Juracan ma też inteligentny system zarządzania danymi, który rejestruje wszystko, co potrzebne. Czas cyklu, liczbę owinięć, zużycie folii, rzeczywisty współczynnik pre-stretch, naciąg folii w trakcie owijania. Może przechowywać siedemset rekordów w P L C i dziesięć tysięcy przez port U S B. Na podstawie tych danych możemy zredukować zużycie folii stretch przy maksymalnie dopasowanym bezpieczeństwie palety.
Poza zabezpieczeniem samego ładunku pozostaje kwestia bezpieczeństwa użytkowania owijarki. Po pierwsze, silnik odpowiedzialny za podnoszenie układu jest na poziomie podłogi, co daje do niego szybki dostęp i żadnych niebezpiecznych prac na wysokości. System antyupadkowy zapewnia podtrzymanie pierścienia owijania. Do tego mamy automatyczną wymianę rolki folii, która eliminuje tak zwany ogon folii po wyczerpaniu rolki. Nie tracimy czasu i kosztów ze względu na powtórzenie cyklu. Tutaj cykl zostaje kontynuowany od momentu przerwania. Sama wymiana rolki trwa tylko trzydzieści pięć sekund, bez udziału operatora. Operator wcześniej zakłada rolkę folii w bezpiecznej strefie, bez przestoju owijarki. Na końcu cyklu owijania mamy system ucinania folii i łączenia bez kontaktu z produktem. Bezpieczny i higieniczny. Dodatkowo oferowany jest przez Tosę system aplikacji narożników ochronnych dla zabezpieczenia krawędzi. Model Juracan jest przeznaczony dla każdego, kto potrzebuje inteligentnego zbierania danych, wysokiej wydajności do stu sześćdziesięciu palet na godzinę, długiej żywotności maszyny oraz zaawansowanego zabezpieczenia ładunku. Centra dystrybucyjne, firmy produkcyjne, magazyny. Wszędzie tam, gdzie liczy się bezpieczeństwo i oszczędności długoterminowe.